Witam serdecznie Państwa w kolejnym programie Sprawa dla Reporterki. W dzisiejszym odcinku zamierzam zająć się sprawą afery prezydenckiej, która wybuchła w nieoficjalnym Stowarzyszeniu Uczniów Ekonomika The Economic Center Club. Afera ta rozpoczęła się od próby sprzedaży biurowca stowarzyszenia, który był kiedyś jego siedzibą. Spójrzmy na zdjęcia, na których widzimy ten nowoczesny biurowiec mieszczący się w centrum Gniezna przy ulicy Wawrzyńca. Jego wartość rynkowa to ponad dziesięć milionów euro, a prezydent stowarzyszenia chciał sprzedać go za symboliczny milion złotych. Jakub Eł nie przyznaje się oczywiście do winy. Wszystko ucichłoby i sprawa zostałaby umorzona, gdyby nie zeznania sekretarki prezydenta stowarzyszenia. Witam w moim studiu panią Annę Włodarczak, która była sekretarką w biurze prezydenta stowarzyszenia.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Ma pani zabandażowaną twarz. Otóż pozwolę sobie wyjaśnić moim widzom, o co chodzi. Otóż pani Anna Włodarczak została świadkiem koronowanym w procesie. Stąd też korona na jej głowie. Przeszła ona liczne operacje plastyczne, zmianę danych osobowych oraz miejsca zamieszkania. Wszystko to, aby uniknąć ewentualnego zastraszania czy też nacisków ze strony prezydenta stowarzyszenia. Zeznawała pani Anna Włodarcze, Włodarczak, przepraszam, yy, przeciwko prezydentowi w procesie. Jakub Eł zatrudnił panią w swoim biurze. Proszę nam powiedzieć, jak do tego doszło.
No to więc widziałam ogłoszenie w gazecie. Ja ogólnie gazet nie czytam, no hello, a chyba że horoskop. Wiadomo, muszę wiedzieć, kiedy spotkam tego jedynego. No więc zadzwoniłam do tego ogłoszenia. Ale oczywiście wcześniej wysłałam es em es a, bo jest taniej, co nie? Nie? No i ogólnie napisałam mu w tym es em esie, że ja jestem chętna. A on, wyobraź sobie, odpisał mi, że też jest chętny. No i byliśmy sobie tak razem chętni. I jak właśnie byliśmy razem chętni, było jedno spotkanie, potem byłam chętna na drugie. I tak sobie właśnie byliśmy razem chętni, to mi się zapytał, czy czasami nie chcę być jego sekretarką. A że byłam nadal chętna, to się zgodziłam, co nie?
Dobrze. A proszę mi powiedzieć, jak podobała się Pani praca w biurze prezydenta Jakuba Ełu?
Podobać? To mi się podobało, ale biuro, nie praca, no hello. Czy ja jestem jakąś komputeristką, żeby cały dzień na komputerze pisać? Jak z takimi tipsami można coś napisać? No hello? A w ogóle to on mi cały czas kazał robić kawę i herbatę. Ale przecież nie będę z siebie robić jakiejś głupiej blondi, tak? To mu kupiłam ekspres do kawy, postawiłam na biurku i powiedziałam, żeby sobie sam robił tą kawę i herbatę. A, i dzięki temu miałam całe osiem godzin, żeby zająć się sobą. A w ogóle to on mi codziennie dawał masę listów i mówił, że mam je zanosić na pocztę. No przecież nie będę codziennie tam biegać. Ja sobie je segregowałam w biurku ładnie i raz w miesiącu je wysyłałam, bo ja nie jestem od chodzenia, tylko od sekretarkowania. Hello? Tak to oczywiście sekretarki robią.
Tak, tak, ma Pani oczywiście zupełną rację. Proszę mi powiedzieć, bo to mnie oczywiście najbardziej interesuje, jak Pani udało się wykryć ten cały przekręt ze sprzedażą biurowca?
A no to w sumie całkiem przypadkiem, bo mi koleżanka Zośka z Urzędu Pracy, hejka, mi powiedziała. Ona ogólnie kiedyś zadzwoniła do mnie i sobie tak rozmawiałyśmy o wszystkim i o niczym, głównie to, jaki kolor y, pas, y, lakieru do paznokci wybrać. Tak szczerze mówiąc, ja za bardzo nie lubię różowego. No bo sobie wyobraź, nałożysz sobie różowy lakier, a potem, żeby to bordowy pokrył, no to przecież to jest całkiem ciężkie. Aha, i tu nawet nie chodzi o temperaturę powietrza w pokoju, czy na przykład kąt światła, jak się załamuje na paznokciu. No przecież bez przesady. Ale wracając do sprawy, yy, to oczywiście Zośka powiedziała mi, że wybucha jakaś afera, bo... bo mój szef chciał sprzedać całe nasze biuro za jakieś śmieszne pieniądze. No to ja mówię, hello, to jest moje bilet, ja muszę to gdzieś zgłosić. Zgłosiłam to do prasy i oczywiście tutaj jestem. Tak wybucha ta afera.
A, dobrze. I została w ten sposób Pani świadkiem koronowanym. Proszę powiedzieć, czy to może zmieniło Pani życie, a jeżeli tak, to w jaki sposób?
No przecież, że tak. Przecież kazali mi sobie zrobić operację plastyczną, jak ja teraz wyglądam. Ale oczywiście, żeby mnie nikt nie poznał, no to ja mówię, okej, okej, spoko, zgodzę się, ale żeby zrobili na mnie, ze mnie Jacksona, tylko że na odwrót. Rozumie pani?
No nie, jakoś nie bardzo, widzowie pewnie też nie. E, proszę przybliżyć.
Chodzi mi o to, żebym została murzynką. Tak jak Jackson robi się na białego, tak ja chcę się zrobić na ciemną. Tak po angielsku czekoladę. A oni mi na to, że już jestem ciemna. I mówię, hello, o co kaman? A on mówi, niech już tak zostanie.
Dobrze, zostawmy już to. E, może powie nam Pani, jak traktował Panią prezydent stowarzyszenia Jakub Eł?
No właśnie źle, a nawet bardzo źle. On stosował wobec mnie dubbing. Ja przez to, ja przez to miałam problemy. Chciałam mu wytoczyć proces nawet.
Przepraszam bardzo, czy nie chodzi być może Pani o mobbing?
No przecież mówię wyraźnie, co nie. Chodzi mi o dubbing. A pani dobrze się czuje? Jak można tak siedzieć cały dzień?
Przepraszam bardzo. Rozmawiamy tutaj, przypomnę widzom, o aferze prezydenckiej, a nie o mnie.
Tak, przepraszam. Aha, chciałam jeszcze skorzystać z okazji i pozdrowić moją koleżankę Zośkę. Aha, Zośka, i pamiętaj, jeżeli dostanę się do tańca z księżycami, na pewno cię wkręcę.
Proszę Państwa, z informacji, jakie przed chwilą dostałam, wynika, że Jakubowi L. prokuratura przedstawiła zarzuty próby sprzedaży biurowca stowarzyszenia, oczywiście, a ponadto obecna tutaj była już sekretarka prezydenta, yy, oskarża go o dubbing. Na skutek przedstawionych zarzutów Jakub L. został usunięty z pełnionej funkcji prezydenta nieoficjalnego Stowarzyszenia Uczniów Ekonomika The Economic Center Club. Chciał podać się do dymisji, no ale niestety nie zdążył. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Był to program Sprawa dla Reporterki. Aha, apeluję również o płacenie abonamentu, bo inaczej nie będę miała rajstopek. I tak już mi oczko poszło. Dobranoc. Pa.